Jesteśmy na Dniach Karpia na Ostoi. W tym roku to już dziesięć lat, dziesiąta rocznica. Proszę się przedstawić i powiedzieć, jaką pani reprezentuje jednostkę.
Nazywam się Marta Kamińska, reprezentuję Partnerstwo dla Doliny Baryczy, które w ramach tej imprezy organizuje jarmark wystawców.
Dlatego właśnie chciałem z panią porozmawiać, bo wiem, że pani jest specjalistką właśnie w tym e, temacie. To już dziesiąta edycja. Czy już za wami jakieś podsumowanie tych dziesięciu lat było, czy dopiero szykujecie jakieś takie podsumowanie, choćby nawet dla samego siebie, e, jak te dziesięć lat minęło w Dolinie Baryczy z Dniami Karpia?
Dopiero się rozwijamy, dopiero, dopiero rozwijamy skrzydła. Nie robiliśmy żadnego takiego konkretnego podsumowania, aczkolwiek planując teraz działania na kolejne lata, wiadomo, że będziemy wyciągać wnioski z tego, co było. Na pewno wiele jest takich rzeczy organizacyjnych, których żeśmy się musieli w trakcie realizacji zadań nauczyć i już teraz wiemy, jak takie imprezy organizować, jak, jak się umawiać z wystawcami, jak rezerwować miejsca chociażby. Także um, żadnego jubileuszu póki co jeszcze nie obchodzimy, jeszcze za wcześnie, ale wiadomo, że wyciągamy wnioski z tego, co było zrobione nie do końca tak, jak być powinno, po to, żeby w przyszłości te imprezy były jeszcze lepsze, jeszcze ciekawsze.
dziesięć lat minęło, ale w tym roku mamy kolejną edycję, rok dwa tysiące piętnasty. Co już się zdążyło wydarzyć w ramach tegorocznych Dni Karpia?
No już jesteśmy na półmetku, tak na dobrą sprawę. Rozpoczęliśmy trzydziestego sierpnia we Wrocławiu taką imprezą otwierającą, zapraszającą tak naprawdę wszystkich, również wrocławian szczególnie do odwiedzenia Doliny Baryczy właśnie podczas Dni Karpia. Odbył się szereg imprez plenerowych, praktycznie w każdy weekend w innym, w innej miejscowości był jakiś fajny, no nie powiem festyn, ale jakaś faktycznie impreza plenerowa z jakimś konkretnym programem, z fajną muzyką. Przede wszystkim to, co nas cieszy, że ozdobą i atrakcją w ramach tych imprez są również wystawcy, że dbają organizatorzy o to, że żeby prezentować jak, naj, jak najszerzej lokalnych wytwórców, lokalnych usługodawców z różną ofertą rekreacyjną. Zapraszają też producentów z innych obszarów. Wiadomo, że tutaj im tych stoisk jest więcej, tym, tym, tym jest to ciekawsze. Natomiast raczej w większości przypadków są to producenci, co nas cieszy, a nie handlarze, obwoźni, którzy czyjś towar sprzedają. Także bardzo to jest takie radujące, że nie tylko nam jako koordynatorom Dni Karpia zależy na obecności lokalnych producentów, ale również organizatorzy imprez te, ten fakt zaczęli dostrzegać. Wydarzyło się też mnóstwo wydarzeń tak zwanych aktywnych. W nich chodzi o to, że są to oczywiście jakieś wydarzenia na ograniczoną ilość osób, limitowane, biletowane, ale zapraszają um, usługodawcy, są już usługodawców inicjatywy, którzy zapraszają na przykład na spływy kajakowe z, z posiłkiem z karpia na zakończenie, na rajdy rowerowe, rajdy konne, gonitwy hubertowskie um, i takie inne atrakcje, jak chociażby Nordic Walking i z metą w jakimś ciekawym gastronomicznie miejscu, gdzie oczywiście podawany jest karp.
Odbyło się też mnóstwo kolacji rybnych dotychczas. W całej edycji zaplanowanych ich było bodajże dziewiętnaście, już większość jest za nami. No, cieszą się one wielkim zainteresowaniem. Ludzie kupują te bilety dla, dla siebie, dla swoich znajomych, dla całych grup, przyjeżdżają całymi grupami na, na te wydarzenia gastronomiczne, kulinarne tak naprawdę. Niektórzy to jeżdżą od kolacji do kolacji. Porównuje się oczywiście ofertę lokali, lokale starają się z kolei pokazać z jak najlepszej strony. Jest to też bardzo taki fajny dla nas, właśnie wyciągając wnioski z tych dziesięciu lat, patrząc co było podczas Dni Karpia dziesięć lat temu, a co jest teraz, no to faktycznie mocno się to wszystko rozwinęło. Ludzie chyba wszyscy uwierzyli, że ten karp może się sprzedawać nie tylko na Wigilię, że jest to atrakcja przyciągająca do naszego regionu. Turyści uwierzyli w tego karpia, zaczęli go z powrotem jeść, pytają o niego cały czas. Gastronomia, widać, że też jednak ta oferta regionalna, rybna jest, cieszy się bardzo dużą popularnością. No, przykład właśnie tych kolacji rybnych, które, na które nie ma biletów, ledwo bilety wejdą do sprzedaży, już są sprzedane, świadczy o tym, że ludzie takiej, takiej oferty potrzebują i jest to jak najbardziej trafiony pomysł. Także jeszcze jest szansa na kilka kolacji, które będą się odbywały w ten weekend, w następny. Można jeszcze sprawdzić w informatorach i, i zadzwonić przede wszystkim, czy są jeszcze bilety i kupić. Serdecznie polecam.
A nuż ktoś zrezygnował, bo, bo pewnie już wykupione są.
Też tak się zdarza oczywiście. Bilety są oczywiście sprzedawane wcześniej, ale bywa, że ludzie rezygnują z różnych powodów i wtedy można jeszcze z listy rezerwowej wejść na, na, na salę bankietową.
A jeżeli ktoś jeszcze, czy z mieszkańców Doliny Baryczy, czy, czy z mieszkańców Wrocławia, czy w ogóle Dolnego Śląska jeszcze nie był na tych imprezach w przeciągu tych dziesięciu lat, to jak myślisz, co mogłoby ich najbardziej zachęcić i, i jakby przyciągnąć właśnie na jakąś z imprez w ramach Dni Karpia?
Każda z imprez jest inna, ale mamy ten wspólny mianownik, na którym nam wszystkim myślę, że już teraz zależy. Właśnie ta obecność karpia w różnej postaci, promocja i możliwość skorzystania z oferty usługodawców, która jest powiązana z przyrodą, czyli tak jak właśnie powiedziałam, chociażby ta turystyka aktywna. Jest to na pewno coś, co ludzi przyciąga. Ten wątek gastronomiczny, to, że można pójść do, już do wielu lokali i naprawdę spróbować regionalnych smakołyków, co na Dolnym Śląsku jest rzadko spotykaną rzeczą, żeby faktycznie w ofercie pojawiały się lokalne przysmaki, co jest związanego z lokalną kuchnią, lokalną tradycją czy historią. No tutaj ta gospodarka rybacka jednak odcisnęła bardzo mocne piętno na gospodarce, na przyrodzie tego obszaru i, i cieszymy się, że też restauratorzy i oczywiście turyści, mieszkańcy złapali bakcyla karpia i faktycznie gdzieś na tego karpia właśnie w ramach Dni Karpia chociażby wychodzą. Także to myślę, że to, że to ludzi przyciąga. Staramy się również, żeby te imprezy nie były kojarzone z przysłowiową chińszczyzną. Czyli faktycznie wyselekcjonowanie, przynajmniej w przypadku tych imprez o takim bardziej kameralnym charakterze, wyselekcjonowani wystawcy, oni wcześniej muszą się zgłaszać, pokazywać, co chcą sprzedawać, udowadniać, że są producentami, a nie handlarzami, także tu nawet teraz po tym jarmarku widzimy, że ludzie wychodzą z pełnymi torbami, przyjeżdżają, mam wrażenie, że nawet już nie na sam program, który w ramach imprezy się odbywa, tylko właśnie, że mają w jednym miejscu tych wszystkich producentów i mogą sobie pójść po, po pieczywo, po przetwory, po soki, po owoce, po mnóstwo rzeczy takich właśnie lokalnych, których na co dzień w sklepach nie dostaną, a które są no, przepyszne, tak? I to jest na pewno magnes, który przyciąga.